Jestem tutaj, aby nauczyć się mówić po rosyjsku w miesiąc. Mówili mi, że to szaleństwo. Właściwie sam tak sobie w głowie wyobrażałem, jak ktoś mówi i jak mu odpowiadam, ale ja wiem, że po prostu nikt tak długo jeszcze tego nie próbował, bo to moje czwarte miesięczne wyzwanie i cały świat się jeszcze przekona, że wszystko jest możliwe. Nie tylko dla mnie, ale dla was. Jeśli ja dam radę zrobić to bez talentu, ty pójdziesz na siłkę albo kupić kredki. Czy co tam bałeś się zrobić, a chciałeś? A dlaczego właściwie rosyjskie będę teraz wystawiał na swoje kung fu, styl węża? I co jest ciekawego w tym języku? Opowiem wam w tym odcinku, także oglądaj do końca. Inaczej posmakujesz stylu gołębia. Po pierwsze, codziennie otaczamy się Ukraińcami, a każdy z nich zna rosyjski. Czemu nie miałoby mnie zainteresować rozumienie, co mówią? Zwłaszcza, że często słabo mówią po polsku, a są jednym z nielicznych narodów, z którymi można poćwiczyć na co dzień język obcy. W ogóle, co ciekawe, wielu Ukraińców mówi rosyjskim jako pierwszym językiem, zwłaszcza ci mieszkający bliżej Rosji, a ukraińskie mają tylko w szkole i potrafią naprawdę słabo go znać, co mnie zdziwiło. Poza tym rosyjski to największy język słowiański. Mówi nim jako pierwszym jakieś sto pięćdziesiąt milionów ludzi, a zna go jakieś sto milionów więcej, czyli według moich obliczeń dwieście pięćdziesiąt milionów. To byłby też drugi po francuskim przydatny język, którego bym się uczył w czasie tych miesięcznych wyzwań. Ale jest więcej ciekawych rzeczy, o których o rosyjskim nie wiedziałem. Chociażby, że w rosyjskim jest dużo wieloznacznych słów. Niby nic, ale powiedziałbym, że to raczej nietypowe w precyzyjnych językach słowiańskich. Na przykład mir może oznaczać pokój, jak i świat. Łuk, powiedzmy luk, nie, nie umiem tego jeszcze wymawiać, to cebula i łuk, jak się łatwo domyślić. Zresztą po pierwszych oględzinach języka rosyjskiego, bo coś tam już słuchałem pierwszy raz, można powiedzieć, że jest to dziwnie skonstruowany język, jak na słowiańskie właśnie. Zaczynasz chociażby yy, zdanie od osoby, na przykład ja robię, zamiast po prostu robię. Sporą rolę gra też kontekst, bo na przykład raczej do tej pory nie słyszałem, że coś się ma, tylko że coś jest u kogoś, albo że się jest, tylko raczej po prostu, że ja, ja chory na przykład. No, no może nie, zły przykład, bo jeszcze nie wiem, jak się mówi akurat to, ale Dziwne jakieś, dziwne dosyć, specyficzne jak na słowiański język i będę to powtarzał w kółko. Poza tym, co do pisma jeszcze, Metody chyba jako pierwszy zauważył kiedyś, że Słowianie bardzo lubią mieszanki z J, czyli ja, je, ju, jo, i. Dlatego dał im osobne litery. Co ciekawe, chociaż też mało praktyczne, dla większości przynajmniej, w prawosławnym kościele nadal używany jest język cerkiewno-słowiański, a jest to taki język, z którego właśnie rosyjski się wywodzi.
И посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Powstał on jakoś w dziesiątym wieku, a dopiero w, tak w osiemnastym, dziewiętnastym został wyparty z codziennego użytku przez chociażby właśnie rosyjski i inne języki, które się w tym czasie zdążyły wykształcić. Teraz cerkiewno-słowiański jest używany tylko na mszach prawosławnych i ma status języka hibernującego. Mam nadzieję, że ciekawostką okaże się też fakt, że w Rosy- po rosyjsku można mówić już po miesiącu. Ale nawet jeśli, to głównie dlatego tak dobrze mi pójdzie, jakkolwiek mi pójdzie, że jestem Polakiem. Ale wydaje mi się na razie, że zdecydowanie jest to język bardziej odległy od polskiego niż na przykład czeski, który każdy Polak ponoć zna na poziomie A dwa bodajże, więc wystarczająco, żeby się tak podstawowo dogadać, ale to każdy wie. Rosyjski natomiast inna sprawa. W rosyjskim ten akcent mocny, szczególnie dać mi się może we znaki. Bo nawet jeśli podobne są słowa do polskiego, to i tak zabrzmią obco. Dlatego będę dużo słuchał i dużo czytał. Akurat trochę tam cyrylicę znam z kiedyś. Kiedyś się tam pouczyłem chwilę, więc to nie będzie duży problem. Ale będę też przede wszystkim dużo, dużo używał czatu G P T, bo to mój teraz najlepszy przyjaciel. I mam zamiar jakieś pół godziny dziennie mówić. Codziennie. Takie mam też wyzwanie na ten miesiąc. I jakkolwiek. Mówić. Byle mówić. Byle jak najwięcej. Wierzę, że te trzy rzeczy, czyli słuchanie, poznawanie przez czat G P T i mówienie, pozwoli mi jeszcze szybciej nauczyć się tego języka, bo myślę, że metoda ogólnie nauki języka już mi się powoli w głowie krystalizuje z biegiem tych, mm, z biegiem robienia tych miesięcznych wyzwań. Więc tym razem też trzymajcie za mnie kciuki i pamiętajcie o kupieniu kredek za miesiąc albo karnetu na siłownię. Wierzę, wierzę, że, wierzę, że się uda. Mam nadzieję. Do zobaczenia.